Spróbuj wszystkiego. Spróbuj wszystkiego, rób, twórz, psuj, naprawiaj, rób to kolejny raz, ale bądź bardziej sceptyczny wobec siebie niż inni są wobec ciebie. Ja miałem takich, takich nauczyciela takiego w Paczkowie, taka mała mieścina, gdzie się urodziłem. Pan Ziółkowski się nazywał i dał mi raz pierwszy glinę i gips. Pierwszy raz dotknąłem tego. Później zapomniałem na jakieś siedem osiem lat o tym, jak to się robi. Rodzice mnie pchnęli od razu w techniczne sprawy, bo stwierdzili, że jednak muszę być techniczny, więc dziękuję im za to, że mnie pchnęli w to, dlatego mam teraz taką swobodę tworzenia i znam materiałoznawstwo, spawanie, budownictwo, konstrukcję obciążenia i tak dalej. Więc trafiłem do technikum budowlanego, zrobiłem pięć lat technikum, w międzyczasie spawacza i aluminium i ciśnieniówek i wysokościówkę i siedziałem przez dwa lata na trzydziestu metrach i spawałem, więc to mi też dużo dało swobody.
Hej, cześć. Hej, cześć, hej.
A teraz mam rodzinę, chłopaka, który prawdopodobnie pójdzie w podobne kierunki. No i żeby było fajnie, stwierdziłem w pewnym momencie, że będę dalej tworzył. No i cztery razy się na Akademię Sztuk Pięknych dostawać próbowałem, gdzie były czasy takie, że było prawie trzysta osób na jedno miejsce, nie? Gdzie teraz jest wiele, wiele mniej. Więc za czwartym razem się dostałem na ceramikę, a żeby nie, nie marnować czasu, to przez trzy lata studiowałem projektowanie odzieży i szyłem dla teatrów. No, no w międzyczasie to później zafinalizowało chyba największym moją twórczością, jeżeli chodzi o dziedzinę sztuki szycia, to właśnie żonie uszyłem yy, suknię na ślub. I nawet od razu na pierwszym roku zacząłem budować piece, zacząłem jeździć, dorabiać sobie na studiach. Studia były takim jakby połową mojego życia, drugą połową życia było Jeżdżenie po miejscach, ludziach, którzy są już dość znanymi ludźmi. I to takie miałem założenie, że będę tworzył z doświadczenia, czyli obserwuję ludzi i patrzę na nich na ręce, nie tylko rozmawiam z nimi, ale ich bardzo mocno obserwuję i kilka razy też spędziłem noce obserwując, jak dani artyści, nie tylko z Polski, ale przede wszystkim z, z Anglii, Nick Collins czy Deon Kim z Korei, obserwowałem ich, jak pracują, czyli rodzaj skupienia, dokładanie drewna, oczekiwanie, patrzenie na, na czas, na ilość materiału, który pochłania piec i tak dalej, i tak dalej. No i tak samo z gliną, nie? Gliną dla mnie jest ważną rzeczą jest, że tu wykupię, tam wykopię, tu dołożę, tutaj materiał sobie sam wytworzę, później ten materiał wiem, skąd ten materiał się bierze. I też wiem, co może mi po- pozwolić, nie? Słuchaj, co robię? Zbudowałem konstrukcję, cement, że tak powiem, ceglano, drewno od y, trocinową. W środku jest ceramika. Teraz rozpalam y, piec pod spodem, dlatego że trzeba rozgrzać tą wszystką ceramikę, materiału, żeby przede wszystkim pozbyć się wody zarobowej w ceramice, czyli w glinie, która jest tam na górze. Więc ten proces trochę będzie trwał, dlatego że tu musimy rozgrzać to wszystko i odpa- odparować, dosłownie odparować te wszystkie materiały, które są wewnątrz, czyli drewno, ceramikę i cegły. Ja uważam, że jeżeli coś czujesz, tak jak dotykasz gliny, widzisz, co się dzieje, dostaje temperatury od twoich rąk, od ognia, od słońca, wyginasz, łamiesz, pęka, uderzasz i to też ci pozwala budować. To jest taki rodzaj e, inspiracji na bieżąco, nie? Czyli się inspirujesz na bieżąco i w tym momencie stworzyć chcesz jakąś daną postać, fakturę, rzeźbę, co jest też rodzajem takiego mm, płynięcia, nie? Jesteś i płyniesz z tym materiałem. Ja po rozmowie z tobą będę innym człowiekiem jutro, a ty będziesz innym człowiekiem jutro po, po rozmowie ze mną, nie? Także tutaj też dany moment, dany czas i dana chwila też ma wpływ na Szymona czy na kogo innego dalej, nie? Więc tutaj też jest kwestia inspiracji. Są dane momenty, dane inspiracje, dane chwile, nie? I teraz albo z tego skorzystasz, albo z tego nie skorzystasz, nie? I teraz też biorąc pod uwagę moje doświadczenie, moją, moją socjalną, społeczną pozycję i moje wszystkie doświadczenia przed, w trakcie i po, dają jakby rodzaj filtru przeze mnie tego, co tworzę, czyli tego autentycznego tworzenia na, na ten moment, nie? Jutro będę coś innego tworzył, ale też na przykład tak jak teraz przy tym zleceniu, gdzie jesteśmy obserwatorami tego działania, ktoś mi coś zlecił, Dostaliśmy kilka założeń, że ceramika ma być odymiona, ma być bardzo prymitywny wypał, ma być zapach gliny i tak dalej, więc ja to filtruję przez swoją twórczość i swoją wiedzę, więc buduję na tym, na tym, na bazie tego cały piec, cały proces, nie? Masz żubra, który dla ciebie jest po prostu czymś takim mega historią, ma praktycznie jak Tolkien zamknięty w jednej, w jednej rzeźbie. Dla ciebie jest to rodzaj przeżycia, tak? I to jest, ja się uważam, że jeżeli robisz sztukę, dla której, przez którą wytwarzasz emocje dla widza, ta sztuka nigdy nie umrze, nie?
Nazywam się Andrzej Meller, znajdujemy się w zabytkowym pałacu renesansowo-barokowym w miejscowości Ciechanowice koło Kamiennej Góry. Historia ta ma też, można powiedzieć, bardzo przypadkowy początek. Niemniej to była właśnie główna inspiracja. To było, to był fakt, że moim serdecznym przy-, przyjacielem, no niestety już nieżyjącym, był pan Zdzisław Czyżowicz, kapitan żeglugi jachtowej, morskiej z Bolesławca. I on w czasie wizyty tutaj, odwiedzenia mnie tutaj na terenie pałacu, to właśnie on poddał mi taką myśl, że ma dobrego znajomego właśnie z Bolesławca, człowieka, który zajmuje się sztuką, zajmuje się ceramiką i jest takim człowiekiem bardzo nietuzinkowym, ponieważ jego prace są no, o wysokiej, według też oceny, o wysokiej, wysokiej klasy, wysokiej klasy takiej artystycznej. I, i byłoby może dobrym pomysłem połączenie właśnie takich wnętrz starych, zabytkowych z taką sztuką nowoczesną, która by w jakiś sposób to połączyła. Połączyłaby te stare, piękne sale, malowidła z tym, z tą nową sztuką. I właśnie poznanie już wtedy pana Mateusza Grobelnego stało się dla mnie no, po prostu taką wewnętrzną inspiracją.
Ja się nazywam Kasia Wyszkowska i jestem konserwatorką malarstwa. Rok temu skończyłam studia na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie na Wydziale Konserwacji Dzieł Sztuki. No i my tutaj właśnie kontynuujemy pracę przy, przy zabytkowych malowidłach. Tu są przede wszystkim nawarstwienia barokowe i renesansowe. I to już bodajże właśnie dziesiąty rok właśnie tutaj są prowadzone prace konserwatorskie w tym pałacu.
Właściciel pałacu, pan Andrzej Meller, przedstawił nam Mateusza Grobelnego, ceramika, który nie tylko tworzy Ceramikę, bo są tu też również grafiki Mateusza. Za każdym razem jak mijam te grafiki, to się doszukuję nowych elementów. A oprócz tego wszystkie te pomieszczenia w pałacu są wypełnione ceramiką Mateusza Grobelnego. Jest to bardzo, bardzo interesujące są te prace. Widać, że są bardzo pracochłonne i też mają różne nawiązania. Na przykład jest tam jedna rzeźba, która ma na przykład tytuł Pandemia. Tak, ale generalnie rzeczywiście raczej się nie przechodzi obojętnie koło takich prac, bo yy, mogę powiedzieć, że w pierwszych dniach tak obchodziłam dookoła każdą z rzeźb Mateusza.
Myślę, że to jest w ogóle super, żeby właśnie próbować wytworzyć jakiś dialog właśnie pomiędzy sztuką współczesną i dawną, a wiele ludzi, y, którzy jakoś nie mają zbyt dużo styczności właśnie ze sztuką współczesną, za bardzo nie umie jej czytać i może to jest właśnie trochę sposób, żeby jakoś mm, próbować może trochę bardziej otwierać jakby ludzi w ogóle na kontakt ze sztuką współczesną.
Takie zestawienie nowej, nowej sztuki ze starymi wnętrzami jest bardzo ciekawe, także myślę, że to, że akurat prace Mateusza Grobelnego są w takim wnętrzu eksponowane, to bardzo dobrze robi i wnętrzu, i sztuce Mateusza.
Ja bym życzył takim artystom właśnie jak Mateusz, to przede wszystkim, żeby oni sami mieli największą satysfakcję ze swojej pracy. To jest jakby podstawowa sprawa, żeby ta praca, którą wykonują, te, te tworzenie, które w którym działają, miało, sprawiało największą satysfakcję. Natomiast, no, powiedzmy sobie szczerze, może tak trochę kolokwialnie się wyrażę, no nie z samej tej satysfakcji człowiek żyje, więc ta jego sztuka musi w jakiś sposób wyjść na światło, na szersze wody, na światło bardziej rozpoznawalne. To nazwisko musi też zaistnieć i właśnie uważam, że takie, przynajmniej tak jak w moim wypadku, zgromadzenie dość dużej ilości i dalsze, bo przecież nie, na tym nie poprzestanę, tylko mam tutaj moje marzenie jest takie, żeby te prace, większe, większa ilość tych prac pana Mateusza z czasem tutaj przybywała do, do pałacu, a tutaj ludzie oglądając pałac, oglądali też tą sztukę, będą się interesować nazwiskiem pana Mateusza, żeby też jakby no, materialna strona tej działalności pana Mateusza była też satysfakcjonująca dla niego, bo jest młodym człowiekiem, to jest młoda rodzina, ci ludzie muszą w jakiś sposób zaistnieć, bo no, co tu dużo mówić, niejednokrotnie ktoś ma ugruntowane nazwisko, a nie, niekoniecznie musi być aż tak wielkim artystą, a tu już nazwisko pomaga w tym, żeby po prostu, no, krótko mówiąc, z tego lepiej żyć. Nie? Także panu Mateuszowi życzę satysfakcji z jego pracy jako artysty i po prostu z tego, żeby mu się lepiej żyło też i materialnie.